Kurwa, totalnie bez zasad, nie? Że wszyscy mogą się kopać po głowach, wiesz, jeden na przykład, jeden ground and pound mu napierdala, drugi mu, kurwa, zaczyna go dusić od tyłu, ten, który był bity na ziemi, wstaje i ich kopie po głowach. Kurwa, trochę rozrywki dla ludzi, wiecie, o co chodzi. 2 na 1 się rzucą? Wydaje mi się, że dwóch słabszych się rzuci na tego, który wedle ich będzie najmocniejszy, żeby najpierw we dwójkę zbić tego na tego, nie? Takie dziwne i ciekawe, no. Takie, no, bym powiedział, takie, kurwa, o. Albo walka ze sprzętem, kurwa. Fajnie, jakby zrobili, że możesz sobie wziąć sprzęt jakiś. Wiesz, jakieś krzesło, jakiś baseball, ktoś z nożem tam wejdzie, a tu nagle, kurwa, <laughs> it's my lucky day, wiesz, i ktoś go odpierdala z pistoletu. No to by było takie o, no. Takie rzeczywiste Royal Rumble. 15 osób, każdy ma jakiś sprzęt i się biją, kurwa, i ostatni żywy wygrywa, nie? Od razu piłę motorową? Właśnie, ja bym wygrał, kurwa, ja mam doświadczenie z gazem na niedźwiedzie. Ja pierdolę, ty. Przecież ja bym tam, kurwa, wziął mój gaz na niedźwiedzie i ich wszystkich napierdolił. Czy Malik wymyślił tą walkę? Wydaje mi się, że Malik nie wymyślił tej walki, tylko właściciele tej federacji.